Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was dzisiaj z takiego pięknego, słonecznego dnia. I trochę to śmiesznie wygląda, jak w taką pogodę Mario montuje światełka. <laughs> Mario, pokaż, jak montujesz światełka
No. Na ten, na trytytkach.
na tytytkach. Zobaczcie, tu będziemy mieć tak przyozdobione. O, dookoła. A w środeczku też już coś Mario podziałał. Pewnie teraz nie za bardzo widać, bo świeci nam piękne słońce, jest jaśniutko, ale coś może widać. I tutaj też mamy światełka z każdej strony. Chyba Mario prze-, przesadził z ilością zakupionego sprzętu świecącego i teraz musi go koniecznie wszystkiego gdzieś upchnąć.
Dobrze, będziemy mieli dyskotekę w przyczepie.
Będziemy mieli dyskotekę.
Jaką dyskotekę? Jaką dyskotekę? Nastrój świąteczny, a nie dyskotekę.
<laughs> No, zobaczcie.
No z taką pogodą to średnio ten nastrój wypada.
Madi, Madi, masz chyba sałatę na zębach.
Mati sobie tutaj też leży do słoneczka. Zobaczcie, jak się nam tutaj zagęszcza na polu. Przyjeżdżają nowi ludzie, rozkładają swoje przyczepy.
Hiszpanie, co mieli pozostawione przyczepy, to do nich powracali. I teraz jak byłem w toalecie, to widziałem pełno właśnie tych przyczep, co tak stały.
Tak.
Tam z tamtej strony puste, to już są w nich ludzie. Także poprzyjeżdżali.
No, nie wiemy, dlaczego na przykład świecą się lampy jeszcze o tej porze, bo jest tu jasno, a lampy się świecą. No, taki dzisiaj mamy spokojny dzień, zero wiatru, słońce świeci, jest cieplusieńko.
Tak. Faktycznie was dwadzieścia sześć stopni, tak jak wczoraj zapowiadali, nie?
Tak, do słoneczka jest naprawdę ciepło. No i co, rozłożymy te światełka i będziemy się zastanawiać, co robimy dalej.
Zobaczcie, mamy pół przeciąga zawiniętego tymi światełkami. One sobie idą tutaj, stąd, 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 stąd.
Nie zawijaj się.
Pięknie. <laughs> Tutaj jedna działka. <laughs> Tutaj od Gabrysi druga działeczka. I tutaj stoi mama z trzecią. Jeszcze byśmy trzech sąsiadów mogli owinąć tymi lampkami.
Już się tu właśnie sobie Hiszpanie śmieją, że mam małe oświetlenie.
<laughs> Trochę starczy.
Wybraliśmy się, słuchajcie, nad jezioro El Fondo. Yy, tu niedaleko naszego kempingu. Yy, jak widzieliście przed chwilą na przebitce, ponad dwa kilometry yy, w jedną stronę. Idziemy obejrzeć, co tam można ciekawego zobaczyć, a przede wszystkim też przejść się. Z Madi dziewczyny spacerują tutaj.
Patrz, jak to jest fajnie, wszystko tak równiutko, nie?
No, równiny są niesamowite. I takie, i takie lasy yy, palmowe.
Palmowe.
No nie mówię o tej palmie akurat, nie? Ale tu macie z tyłu zaraz taki lasek palmowy. I tak samo był wcześniej tam. Tam, a tu na, na a tu, a tu rosną, słuchajcie, na drzewie kaki chyba, tak?
A to grejpfruty.
Gdzie?
A tu grejpfruty, tak.
To jest kaka?
No zobacz sobie, ale chyba kaki. A tu grejpfruty. No, fajnie. No słuchajcie, dla nas jest to taka nowość. Cieszymy mordki, jak zobaczymy, jak rośnie grejpfrut, kaki czy inny owoc. Bo oczywiście na co dzień się go spodzie-, spo-, spożywa gdzieś tam, natomiast yy, jak się...
To były granaty, nie kaki.
Granaty? No, to może, może granat faktycznie, bo to z daleka. No i takie lasy palmowe.
A patrz, spią- spięte jakimś tym, żeby do góry tak rosnęły tylko, nie?
Rosną, rosły. Nie wiem. Fajnie, nie?
W porządku. To na pewno jakiś.
No, idealnie pomierzone.
A to na sprzedaż na pewno chyba, albo coś, bo nie wiem, po co im tak sadzą. To dom jakiegoś rolnika, bo widziałem kultywator stał pod domem.
No.
W ogóle takie rolnicze
Jak jechaliśmy wczoraj yy, przez takie różnego rodzaju pola i, że tak powiem, takimi bocznymi drogami, to mnóstwo zający.
O.
Yy, zajęcy.
Zajęcy.
Zaj-, zając. A nie zając.
Zajęcy.
<laughs> Dobra, zający albo zajęcy, nie wiem. <laughs> I co chwilę przebiegały przed samochodem, trzeba było uważać.
Nawet takie malutkie były, takie.
Takie, takie. I te góry tam. I ten las, las palmowy jeszcze raz. Zobaczcie, drzewa oliwkowe. Oliwka czarna. I nawet chyba nikt tego nie zbiera, bo wszystko leży pod drzewem. I całe znowu sady takie oliwkowe.
Dzisiaj mamy taką wycieczkę, słuchajcie, polami, dróżkami i tak dalej. Rów melioracyjny na polach. Także się wybrali troszeczkę inaczej niż zazwyczaj gdzieś tam do miast, czy tam gdzieś na promenady portów i tak dalej. Chcemy zobaczyć też, jak to wygląda od strony też takiej wsi. No. Zobaczcie. No a ja przez chwilę się wybrałem właśnie wzdłuż drogi takim lasem palmowym. Zobaczcie, palma na palmie.
Mario, tam są węże i pająki.
Tak jest. Węży to nie widać, pająków też.
To jest nasionka z palmy, to zasadzimy sobie.
No. Nasiona palm. Trochę miękko, bo wczoraj polało tutaj w Hiszpanii. Zresztą widzieliście na w ostatnim vlogu, bo tam Hubert troszeczkę nagrywa, jak byliśmy na plaży. Także trochę mokro. Taka ściółka też tylko z liści palmy. Z liści z gałęzi palmowych. Zobaczcie, wzdłuż tych pól i wszerz. Wzdłuż tak tu pokazuję. Wzdłuż. I tu widzicie jakie studzienki co parę metrów. Tu, następna, tam i tak dalej. Są takie zasuwy i otwierają wodę do nawadniania pól.
Za bezpieczne to nie jest, bo jest otwarta taka dziura.
No, no głęboko nie ma, no ale, ale można, wiesz, wpaść i sobie krzywdę zrobić.
Ale tu nie ma głęboko.
No i generalnie podnosi się, tą śrubę się tu kręci, podnosi się do góry i woda wtedy nawadnia, nawadnia pola i tam pewnie studzienki, jakieś pompy, nie wiem jak to jest zorganizowane, ale generalnie, ale generalnie takie rowy te melioracyjne to przez całą tą długość jak idziemy, to są właśnie usytuowane. Co, Asia, chcesz skoczyć?
No.
No, no i co sprawdziłaś? <laughs>
No głęboko, nie?
No na pewno. Dobra, chodźmy dalej. Słuchajcie, nawigacja Huberta prowadzi na wprost do tych jezior, a przed nami jest tam jakaś brama.
No więc chyba...
I posesja prywatna, i za chwilę się będziemy wracać chyba do drogi z powrotem jakoś innej, ale takie mamy nawigację. Słuchajcie, brama yy, oczywiście na środku wstawiona, ale z boku wszędzie nieogrodzona i tu trzeba było sto metrów przejść. I tu już mamy dalej szlak pieszo-rowerowy. Właśnie w stronę tych jezior tam gdzieś, w stronę jakichś tam jeziorek. I tu jest takie obserwatorium. La Torre się nazywa. Jeden kilometr jeszcze musimy przejść.
Także za chwileczkę, za chwileczkę dojdziemy. Zobaczcie, na jaką odległość Madi się oddala bez smyczy. To jest pies.
O, pokazuję ile można.
To jest...
<laughs>
No tak, ale jakbyśmy ją puścili wśród ludzi na deptaku, to ona by do każdego podbiegała i każdego chciała witać, całować w ogóle.
Tak, tak. Znaczy ona by chciała, żeby ludzie ją witali.
O, jakaś żaba chyba.
No nie mów, nie mów głośno, bo mamy tu nie będzie zaraz.
Będziesz miał tato pasażera na baranach.
Uuu, mógłbym nie wytrzymać. Tu już widać jeziora. Jakieś takie. Nie wiedzieć, jakie to jest duże. A jeszcze do tego punktu obserwacyjnego chwilę tam nam zostało. Tu mamy chatkę, jakby sobie ktoś chciał odpocząć.
Ciekawe, co tam widać tam.
No to jeziorko widać.
Do jeziora.
Tylko to musimy jakoś tu przejść, tylko...
Ale tu są takie grzęzawiska w ogóle.
No dokładnie. Także tędy nie przejdziemy na skróty, tylko to trzeba właśnie tą drogą iść. A tam widzisz już? Tam na wprost już coś widać.
Chodź, chodź ma.
A generalnie takie, takie błotka tu są. <laughs> Nie wierzę. Punkt obserwacyjny.
No jest, nie? Nawet napisane.
No jest. Nie no, ja, ja wam powiem, że czad. Generalnie czad. To w Polsce mamy mega punkty obserwacyjne. W różnych miastach. Wieże, piękne pomosty <laughs> pobudowane. No ale dobra, idziemy zaobserwować. Też
Coś można zaobserwować.
można, mówisz?
Daj jej wodę.
Tak. Takie mamy jeziorko. Tu jest jedno. To jest to samo. O. Tak, a z tamtej strony mamy takie jeziorko.
Masz, Madi?
Tyle dobrze, że...
Powiem tyle, że jakby mnie tu ktoś przywlókł w lecie przy czterdziestu paru stopniach, żebym to zobaczyła, to bym go chyba zabiła.
<laughs> Asia, weź plusy wyciąg. Przeszłaś się, słuchaj, siedem tysięcy kroków zrobione.
No tak, to ja nie mówię, przecież pies się, że się, pies się przebiegł i w ogóle, ale...
I jaki ładny widok na góry.
<laughs>
No, góry są przepiękne tu. No i oczywiście punkt obserwacyjny.
Mistrzowie punktu obserwacyjnego, idziemy.
Tak jest.
Tak jest.
Raz, dwa.
Kolejny odlicz.
Jeden.
Dwa, trzy.
Dwa, trzy. I Gaba. Zbieraj ten, zbieraj napoje. Madi, idziemy dalej. Moi mili, właśnie wchodzimy sobie do parku Natural El Fondo, gdzie generalnie są punkty, są punkty obserwacyjne, wszelkiego rodzaju ptactwa i tak dalej. To macie tą mapę. Także jak widzicie, w Hiszpanii nie musimy tylko i wyłącznie obserwować, że tak powiem, fal nadmorskich kurortów, ale też można troszeczkę, troszeczkę przeobserwować przyrody. Także my dzisiaj akurat nie jesteśmy w takim obserwatorium.
Stay, stay away from me. Stay, stay away from me. Stay away from me. You keep haunting me. I, I feel that I've been chasing.
Asiula, można się wyciszyć tu?
Można, można. Fajne miejsce, właśnie tak sobie tu rozmawiamy, obserwujemy te kaczki. Jakie one tu mają cudowne życie. Cały rok w sobie ciepło, jedzenia pod dostatkiem, cisza, spokój, nikt im tu nie przeszkadza.
Mhm.
Super.
Fajnie. To jest jakieś jezioro, jezioro El Codo.
No, my sobie wróciliśmy ze spacerku. Wszyscy są głodni strasznie, bo zrobiliśmy chyba z dwanaście tysięcy kroków, to jakieś, nie wiem, sześć kilometrów. No i dzisiaj padło, że ja robię obiad, więc standardowo popisowe moje spaghetti. Już mam cebulkę pokrojoną. Gabi poleciała do y, sklepu po sos do spaghetti. Już tutaj rozgrzeję sobie zaraz patelnię. Wrzucamy cebulkę, czosnek i zaraz będę wam pokazywał dalej.
You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.
I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess.
Dobra, już się nam mięsko ładnie podsmażyło. Teraz taki sosik Gabi kupiła. Wlewamy. O, jak mocno zakręcony. Dobra. Wlewamy. Trochę wody dam do słoika. Kurde, belek. O, uratowałem. Dobra, trochę dałem wody. Teraz tak poczepiemy. Taki myk i będzie cały słoik wylany. Super. A w międzyczasie już cały czas wodę na makaron gotuję. Także już powinna być zagotowana. Będziemy wrzucać makaron.
Dobra, nasz mistrz patel-, patelni właśnie nakłada spaghetti.
Jezu, komu tak dużo mi?
No.
To ja chyba tyle nie zjem.
Słuchajcie, mamy taki ser mozzarella prosto z Lidla.
Tak.
Reklama ten <laughs> Lidla. Także tak sobie wygląda. Jeszcze tu nie ma takiego listka bazylii na wierzchu.
No, ale nie będzie, bo nie mamy dzisiaj.
Bo nie mamy, dokładnie. Nałóż, Hubercie, wszystkim i jemy.
Smacznego. Spaghetti rewelacyjne, słuchajcie, po prostu przepyszne. No.
No. <laughs> Mama stawia sobie na później, tak?
Tak.
Ja zaraz spróbuję, ale myślę, że tak zawsze jest rewelacyjne.
Tak, Hubert jest mistrzem spaghetti.
Okej, trzymaj ta się.